Siemaneczko, witajcie na kanale Majstra. Słuchajcie, jestem w gdańskim LEGO Store. Dzisiaj są drugie urodziny gdańskiego LEGO Store. Uhuhu, jeszcze raz happy birthday, happy birthday wszystkim ziomeczkom. A ja chciałem opowiedzieć dzisiaj Wam o tym, co możecie kupić, bo jest powrót do Hogwartu. Mam tutaj lapka, rzetelne źródło informacji, więc powrót do Hogwartu i nowy secik, który wyszedł. A żeby nie było, urodziny były, otwarcie LEGO Store w Gdańsku było w 2022 roku, 1 września. Dzisiaj jest 2 września 2024, więc powrót do Hogwartu. Słuchajcie, czekają na Was takie gratisiki do wyrwania, takie fajne, świetne, super ekstra, turbo. I zaraz Wam wszystko powiem, bo wyszedł taki fajny, o Jezu, wielki, ogromny secik. Jest prześwietny. Ja ogólnie będę chciał troszkę inny, ale to Wam pokażę, bo specjalnie wziąłem dwa seciki tutaj. To jest Nora. Nora Lisa, jak to mówię kiedyś, mówiłem kiedyś. Jest, zobaczcie co. Żółta kaczuszka. Cool. Dobra, to troszkę o tym seciku. Mogę Wam przeczytać. Bo do tego secika, jak kupicie ten secik, to dostajecie automatycznie te wszystkie trzy gratisy. A gratisem jest to, taki polybag. Polybag z sową i z tym małym gościem, który się nazywa Draco. To znacie go, taki nispoń. Dodatkowo macie taki secik. Fajny. Elegancki secik. I chyba najważniejsza rzecz, to są takie jak Star Warsowe były dodawane. Gadżety, patrzcie na to, patrzcie na to. Cak, carak, cak. Lego Harry Potter, ja to będę tak trzymał delikatnie. Przyjrzyjcie się dobrze. Ja to mogę wyjąć. O. Mogę wyjąć. Jest to jakaś blacha, z tyłu są numery napisane. Zobaczcie sobie dokładnie. Kurczę, ciężkie to jest. A tutaj? Ech. To jest stędzik na to. Dobra, okej. Wow. Wow, to jest taki magnes. Dobra, widzicie. Człowiek nieobeznany. Okej. To wygląda tak. Ogólnie to jest magnes na lodówkę. Albo ma taki stojak magnesik. O, jest nawet lustereczko, takie malutkie. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Cyk, cyk, cyk. I know, I know. Tu mi podpowiadają, że to jest magnes na lodówkę. Tak, jest to magnes na lodówkę. Dokładnie, możecie sobie przyczepić gdzie chcecie. Ogólnie spoko, świetna sprawa. Dobra, to włożę z powrotem, żeby nie było. Okej, dobra. I teraz tak, jak można ogarnąć takie seciki? To już wam czytam. Ogólnie do końca powrotu z Hogwartu macie 8 dni, 5 godzin, 2 minuty, 55 sekund. Nice. I teraz tak. Borgi and Bunker sieci Fu. Few. Czyli to jest to.
To jest to. I teraz tutaj nie jest napisane, za ile to można ogarnąć. O nie. Dlaczego na stronie Lego takich rzeczy nie ma? Nie no, są na pewno, tylko muszę je wygooglować, już wam mówię. Ten secik jest dorzucany tylko i wyłącznie do nory. O nie, muszę tu suflera jakiegoś. Gdzie jest mój sufler? Gdzie jest mój sufler? Halo? Oskar. Musisz powiedzieć, bo nie mogę znaleźć. Powiedz, te gratisy dodaję do nory, które wszystkie, ale wiesz, znasz progi cenowe?
Mhm. Wszystkie? Wszystkie. Do nory.
Powiedz, że znasz. 165 polybag, czyli musicie wydać 165 zł, żeby dostać takiego polybaga, ale nie muszą być z Harry'ego Pottera rzeczy.
540 karton. Muszą.
Muszą być z Harry'ego Pottera rzeczy.
Muszą być. Tylko na Harry'ego.
To jest 560, 540 zł.
40. 540. To jest tylko do nory.
Też z Harry'ego Pottera musicie wydać rzeczy. I to jest 1000.
A kompas jest tylko do nory.
Tylko do nory, czyli tylko to dostajecie z tym dużym setem.
Tylko do nory. Tylko do nory. A reszta jest normalna.
O, jak ktoś się interesuje Harry'ego Potterem, to ogarnie. W każdym razie wydacie sporo hajsów. Będziecie mieli świetny secik i trzy unikalne rzeczy. Dobra, a wiecie, ile ta nora kosztuje? Ta nora kosztuje 1149 zł. Dostępna jest od 4 września, ale już można ją kupić w programie Insider wcześniej. Tak mam tutaj napisane. Dobra, i teraz tak. Chciałbym wiedzieć, ile klocków. I też nie widzę, żeby tu było napisane. Ile klocków. Już wam powiem. Jest 2405 klocków. No to nie wiem, czy to taka super cena. No chociaż z tymi trzema gratisami, które dostajecie, to będzie chyba prześwietnie. Tak mi się wydaje. A to teraz tak. Co ja bym kupił ogólnie? Ja bym kupił drugi secik, który mi się bardzo mocno podoba, który miał też premierę. Zelda. O. Nie wiem, czy gracie w gry, czy nie gracie w gry. Ja jestem gamerem, niesamowitym gamerem. I to jest set, na który czekałem bardzo długo. Bardzo, bardzo długo czekałem na ten secik. To jest kolejna kooperacja Nintendo, ale nie widzę nigdzie tutaj napisu Nintendo. To jest dziwne. Nie widzę. Wcześniej był napis Nintendo, a tutaj nie ma. Ale tak się prezentuje ten secik. Jest świetny. Dostajecie tutaj 4 minifigurki, bo to jest w sumie istotne. Dla mnie to jest istotne, więc o tym secie będę jeszcze więcej opowiadał niż o wcześniejszym. 4 minifigurki. Dostajecie linka, linka i linka i dostajecie Zeldę, księżniczkę jedną. I ona jest świetnie złożona. Bo jest tutaj na sklepie. Mogę wam już ją pokazać. Tylko to odłożę. Ale ile ona kosztuje, to mi za Chiny Ludowe się nie chce wyświetlić. Więc idziemy na sklep ogarnąć. Idziemy ogarnąć na sklep. Cyk, cyk, cyk. Teraz wam pokażę ją złożoną. O, jest. 1299 ziko. Tak wygląda Zelda. Jak dla mnie kot.
Secik z Zeldy, mamy tutaj dwóch linków, to jest mały link, dorosły link, tam jest link z Zeldą, jest taki kartonik też, drzewo wygląda genialnie, cenka 1299, wolę to od Nory, chociaż są zdania podzielone i to będzie moje pierwsze drzewko bonsai. Dostajemy tutaj jeszcze ten liść cały, wszędzie są nadruki, prześwietnie. No dobra, żeby nie było, urodziny naszego gdańskiego Lego Store, proszę bardzo. A to ja przyniosłem. No dobra. To już wiecie, jakie są seciki, najnowsze, polecane. Niedługo wjeżdżają kalendarze, w sumie one są już dostępne, te kalendarze, więc mogę wam sobie też się pokazać te kalendarze. Dobra, chodźmy tam. Pokażę wam te nowe kalendarze i tyle.
Tą zbudowaną norę pokaż.
Nie pokazałem nory zbudowanej, no to już idę pokazać. Już mnie tutaj, widzicie, ochrzaniają, że pokazałem zbudowanej nory. Dobra, pokazuję zbudowaną norę. Uuu. Zbudowana nora od tyłu, proszę bardzo. Czy można ją ruszyć? Można ją ruszyć. Zbudowana nora od przodu. Ja to trochę poprzemieszuję. Tam mamy Weasleyów, tak? Dobrze mówię?
Tak.
Weasleyów. Tu mamy ziomka z konewką.
To jest pani, mama.
Pani mama z konewką. Dziękuję. Tak, jak wiecie, nie jestem chyba jednak mistrzem w Harry'ego Pottera. Jest tu prosiak, jest czapka skrzata. Tutaj są jacyś ludzie w środku, nie wiadomo, o co chodzi. Nie no, żartuję, dobra. To miało być śmiesznie, śmiesznie ogólnie nagrane, bo dzisiaj jestem podekscytowany tym, że są urodziny Lego Store'u. Jak widzicie, też fajna technika jest użyta tutaj, jeżeli chodzi o budowanie. Jest to trochę zrobione tak, jak było w banku Gringotta. On gdzieś tutaj mi się przewinął, bank Gringotta. Mam tutaj sowę, mam tutaj Harry'ego Pottera u góry. Jest Harry Potter, sowa, która niesie list do Hogwartu. Tak wyglądają pięterka. Jest też łóżko zrobione. Jest też krzywe łóżko, ale jazda. Zrobione krzywe łóżko. Mamy tutaj stół. Co tu jeszcze więcej? Czekajcie, teraz przesuniemy to. No nie wiem, bardziej mi się podoba secik z linka. Zdecydowanie. Tutaj coś jest. Aha. Okej, wow, mamy tam jakiś zielony śrubowkręt. Śrubę. I też jest żółta kaczuszka. A to jest to, co zauważyłem. Nieźle. Bardzo ładnie wykonany secik. Bardzo ładny, bardzo ładny. No dobra. Koniec. Jejku. Człowiek przed film nagrywać z nowymi setami.
<laughs> Okej. No to dobra. To w takim razie już wiecie, że do Nory dostajecie taki secik polibaga. One jeszcze się nie skończyły, więc chyba to nie jest jakiś szał na nie. No i chyba to jest najważniejsze. To jest taki emblemat, który się nie powtórzy. Tak mi się wydaje, że to się już nie powtórzy. Będzie tylko i wyłącznie raz wydawane. Więc jeżeli zbieracie takie gadżety, to chyba warto sobie nabyć drogą kupna takie coś, albo sprzedać później i kupić sobie jakiś secik z Lego. Ja i tak jestem zwolennikiem tego setu zdecydowanie niż Nory. A wy dajcie mi znać w komentarzu, co sądzicie o tym, co jest lepsze. To co? Pozdro do majstra i jeszcze raz Lego Store. Happy birthday to you. Uhu. Pozdro. Do zoba na rewirach.